Witajcie widzowie w kolejnym odcineczku Oxygen Not Included. Z tej strony Zack. Jak widzicie, energetycznie jesteśmy w pełni eko. Używamy no energii słonecznej. Tutaj wszystkie te górniki i tak dalej sobie radzą. Nie wiem, czy nie dorobić jeszcze tych baterii, tak w sumie. No tutaj tak na przykład, jaka to jest temperatura? No tak nie za... Chociaż w sumie, a jakby tu na przykład walnąć? No tu jest dość ciepło. Zróbmy jeszcze parę tych baterii, żeby na pewno być w 100% niezależnym i prądowo od wszystkiego innego. Tu zmieńmy podłogę. Czy to, no w priorytecie 9, bo ja lubię szybko robić rzeczy. Dobra, zróbmy tak, kabel 20. Jeszcze ta automatyka, żeby się nie darli, nie? Przepraszam za jakiekolwiek kasłanie, ale jestem jeszcze trochę chory. Naprawdę mnie mega wzięło. Stali mamy sporo. No, możecie jeszcze jej dorobić. Tak, ojej. Ten priorytet to nie jest aż takie ważne, żeby robić tam stal. Ale no możecie trochę robić, tam 5 możecie zrobić. No i tutaj to. Co idziecie tutaj robić? Poniesiono złoto. Poniesiono złoto. Ja jeszcze wam nie zamknę tutaj drogi, żebyście tego nie zbierali, tego regolitu. Jest coś takiego jak niszczarka w ogóle? Może? Generator bezczynny, bo para jest za niska. Spoko. Na razie wody też nie potrzebujemy więcej. Z ołowiu? Co wy robicie z ołowiu? A, chyba wiem.
Ale jakbyście mogli jeszcze zrobić szybko tutaj ten prąd, żeby się jeszcze ładowało. No bo zaraz się naładuje w pełni te baterie i by przydało, żeby te się ładowały też. No to będzie jeszcze większy zapas energetyczny. Tu chyba tego wodoru tak zgarniamy dużo, mi się wydaje. Dobra, jak tam podłączyliście? Ta, ładuje się. Jak to szybko się ładuje. O my gy. Pytanie, czy to zdąży naładować na fulla? Nie no, na spokojnie, proszę was. To ja nie wiem, czy nawet nie dorobić jeszcze tych baterii. Ja wiem, to jest najpewniej overkill i przesadzam z tym, ale wiecie jak jest. Priorytet 9 poproszę. To się zmieszczą jeszcze raz, dwie baterie. I to tak nie robiąc specjalnie żadnego miejsca. Na nie. Skopiujmy tą płytkę tutaj. Zróbcie jeszcze jedną tą baterię tutaj. I automatyka, no to damy tutaj. O. Zróbcie to na dziewiątce. Ja myślę, że ja już będę w 100% zadowolony, jeśli chodzi o... Znaczy najlepiej to by było, jakby ta energia słoneczna nie doładowała tych baterii na 100%, tylko tak na przykład na 19 kilojuli, tak, kilojuli. I żeby, no żeby wiecie, żeby był ten zapas taki potężny. Dobra, już powoli widzę, że wydajność spada, ponieważ jest noc. No już tam energia spada, ale tutaj powinno być wszystko dobrze. Jeśli chodzi z tą energią, sprawdźmy to. Znaczy oni też nie korzystają z tak dużej ilości tej energii.
Ewentualnie też tutaj mogę przenieść wszystkie te baterie, bo tu jest chód z tego. Więc po prostu to ciepło by wzięło i... No, proszę, już się zaczyna robić jasno. Już nam zaczyna produkować się prąd. No i już chyba na plus wychodzi. Nie, jeszcze nie. Jeszcze chwileczkę musi poczekać. No i już lecimy na plus. I to tak solidnie. No nie wiem, mam nadzieję, że starczy nam z tą baterią. Dobra. Dalej, ja bym chciał wam trochę morale też popodnosić. Umiejętności. Tutaj wszyscy, żeby mieli po te 16 Ari. O. Groszyk. Znowu masz słabe morale. Dlaczego Groszyk? Linji? Nie. Joshua. Ty też masz słabe. Masz tutaj to. Marię. Dobra. Ty robisz... A, masz to. Notcutter. Widzę, że też sobie nie radzi. Dodawanie tych rzeczy chyba nie jest za dobrym pomysłem. Dobra. Jak ja mogę wam zwiększyć jeszcze morale? One się doładowują. Nie. A nie, to jest wyłączone, to one i tak nie pracują. Dobra, to nieważne. X zawełnie. Nie, więcej osób nie chcemy. Możemy wziąć jajka Drekusia i je przerobić. Tak. Będzie jajeczniczka. Temperatura. No. Naprawdę od tego leci tak dużo tego? No to zmieńcie to.
Niech to ta temperatura spadnie trochę bardziej. Tu jest też źle, widzę. Tylko czy tu się schłada, czy to się dopiero... Czy to się nie będzie schładać? Zróbmy wam tu promienną tą rurę. Dobra, tu może nie. Tu wystarczy. I teraz może zacznie się schładać coś. Taką mam przynajmniej nadzieję. To coraz bardziej jest... A właśnie, mamy nasiono dziurawca? Mamy. Dodajmy go tu. I wypompujmy trochę tej wody. Bo trochę za dużo się tu już jej bierze. To możecie też wykopać. No, chociaż czy ja wiem, czy tak dobrze jest z tą energią? Teraz coraz bardziej spadamy. Więcej baterii? Brzmi kusząco. <laughs> No cóż, no widzicie, no zmusiła mi sytuacja, no trzeba więcej baterii zrobić. Zbóżcie to i zbóżcie to. Na priorytecie 9 poproszę. Tu już w międzyczasie mogę... Tu coś zmieniłem priorytet. Nie. Tu w międzyczasie mogę wam kazać zrobić kabel. Dobra. Baza, nie, energia. Inteligentna bateria, to też będzie inteligentna bateria. Czy wy nie możecie dekonstruować tej śluzy? Czemu to jest ołowiu już? Jaką to ma temperaturę przegrzania? 55 stopni. Może być lipa. Nie wiem, czy to też nie będzie trzeba wykopać jednej tej do góry. Dobra, kopiujemy tą baterię tu.
Ale się szybko napełnia. Dobra, i tak, żeby im się też nie nudziło, to tutaj robię trochę tych baterii. O, tego nawet nie trzeba wykopywać, ale to możecie, bo to jest żelazo. Żelazo jest potrzebne. Bardzo. Dobra, to żeby wam się tak nie nudziło, to tutaj macie właśnie. Dobra. To też zróbmy na dziewiątce. No i co? Energia już spada. No, z naszych baterii też spada. I to strasznie szybko. Nie podoba mi się to. 20 stopni, no dobra, ale no to powinno i tak. Czemu to jest nieschłodzone? <clears throat> Tak, powymieniajcie tam te rury. O, tutaj już są te baterie. O. Czyżby, tak jak sądziłem, będzie deszcz meteorytów. A to znaczy, że stracimy energię. Dobra, gdy tu będzie, dajmy na to... Nie, ładuj. Kurde. No tak z 10% jak będzie, to może. Niech robią. Nie, tak przy 5 do 10, o. Coś takiego zróbmy. Wiecie, to takie awaryjne będzie.
No bo jak jest ten deszcz, no to faktycznie no. Prądu dużo się zużywa. A to nie produkuje. Teraz pytanie jeszcze, jak długo to będzie trwało. Żeby mi prądu nie zabrakło. Nie, nie zabraknie. Te generatory na metan na spokojnie tam podtrzymują sytuację. Chociaż jest tak licho jednak. Bo to się otwiera. No, ale już teraz bardzo. Zaczyna się noc, więc jest lipa. <laughs> I one zużyją dużo energii. Ale ładujemy. Dobra, już się zaczyna dzień, to to już będzie ładować. Dobra, jest git. No, jesteśmy nadal tak eko, jakbym chciał. Znaczy, no, tak sobie po prostu gadam z tym eko, ale wiecie, to chodzi o to, żeby te generatory nie pracowały, bo one zużywają, znaczy, no zużywają wodór. Wodór mamy za darmo, ale chodzi o to, że one się strasznie nagrzewają. A po co mają się nagrzewać? Ciekawe, jak bardzo się naładują. Czy się naładują na fulla. Wiecie co, ja chyba jednak dorobię jeszcze tych baterii. Możecie mnie nazywać szalonym.
Ale ja nie mam po prostu już siły się też bawić z tą temperaturą. To przyznaję, że temperatura mnie trochę pokonała. To niech tam się zrobi w międzyczasie. Tutaj się ładuje, tak jak należy. Chyba. Co znowu? Chyba sobie żartujecie. Jeszcze jak ja tutaj wykryłem. No te teleskopy chyba nie są, to znaczy panele słoneczne chyba nie są takie dobre, jakbym chciał, żeby były. Dobra, kolejna rzecz. Jajka pofleta. A czy w ogóle już tam zbadał ktoś tym teleskopem? Otwórz mapę. O, okej. Teraz to niech analizuje. Ojeju. Ojeju. To aż tyle tej analizy jest? To ja nie wiem, czy my tak długo tą serię będziemy prowadzić. Ten pomnik mogę zbudować. Mogę ten dom, słodki dom zrobić. Te morale to tam idzie to ogarnąć. Wielki pomnik. Stal. No stal musimy zrobić. Stal się robi. To chyba w międzyczasie będę musiał ogarniać tą stal. Teraz jest noc. To nadal się nie otworzyło, niestety. A mogłoby. Mogłoby. Jest napisane, ile jeszcze to się będzie na przykład działo? Nie? Zaraz jeszcze odpalam generatory tamte. No już są chyba odpalone w sumie.
Nie no, to jest 10... Czemu ta energia nam się utrzymuje? Jaki generator niby chodzi? Te? No metan na pewno nie. No właśnie, bo one są od 7%. Ten chodzi i ten. Ile jeszcze będzie trwał czasu ten głupi deszcz tych meteorytów, co? O, już teraz pracują generatory na metan. Chyba. Tak. To by się mogło już otworzyć. Czemu te deszcze tych meteorytów są tak często? O, otwiera się. Teraz energii dużo schodzi. Albo i nie. No ale nie powiedziałbym, że coś się naprodukuje też. Idzie to w ogóle do przodu? No niby idzie. No ale też coraz, a nie, no coraz mniej już daje, bo no noc się bierze. Wy się tu zaraz zablokujecie. Ja już was znam. <clears throat> Czemu wy po 8 kg tylko życie? Naprawdę, czemu tak wolno? Dobra, z energią już jesteśmy na plus. No mam nadzieję, że te zapasy już nam pozwolą mieć spokój. I ty się właśnie zablokowałeś.
Geniusz. Czysty geniusz. Dobra, to tu zróbcie może drabinę na dziewiątce, albo na IOIO nawet. Nie, on... Co to się stało? Gdzie on poszedł? Nikt nie jest zablokowany? No dobra, no skoro tak. No, to zostało tylko to. Mamy już naprawdę pokaźne zasoby tych baterii. A raczej mamy ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. A, no i kolejny deszcz meteorytów. Pytanie, czy jak zrobię tą baterię, to ta bateria będzie zabierać tym baterią? Nie. Dobra. To dobrze. No dobra, ja myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Tam za wiele się nie podziało, ale możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do następnego.